Ten film zrobił liczby, ale nie powiedziałam Wam wszystkiego. Twój pies wykonuje ruchy kopulacyjne na Tobie, nie wiesz, jak to przerwać, nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, dam Ci przepis. Po pierwsze, przerwij zachowanie. Zrób to stanowczo, ale nie krzycz, nie podnoś głosu. Powiedz nie i odsuń od siebie psa. Teraz drugi krok. Kiedy już odsunąłeś od siebie psa, postaraj się go uspokoić. Pies wykonuje te ruchy ze względu na zbyt dużą ilość emocji, z którymi sobie nie radzi, więc pomóż mu poradzić sobie z tymi emocjami. Przekieruj go na coś, zacznij się z nim szarpać, spróbuj dać mu gryzaka naturalnego typu uszy wołowe, coś, co go zajmie i rozładuje jego emocje, bo tak, gryzienie rozładowuje psie emocje. Możesz dać mu likimatę wysmarowaną masłem orzechowym albo jogurtem naturalnym, to też pomoże psu się uspokoić, ponieważ lizanie zmniejsza poziom stresu u psów. Natomiast to nie będzie ostateczne rozwiązanie. Rozwiązanie jest na tu i teraz. Docelowo znajdź powód, który odpowiada za całe to zamieszanie. Obserwuj psa i sprawdź, co wywołuje u niego tak wysokie napięcie, że musi się rozładować na twojej nodze. Zastanawiasz się, co to może być? Obserwuj. To nie musi się dziać tuż przed tym, zanim pies zacznie wykonywać te ruchy. Może dziać się to wcześniej. I tutaj kilka przykładów. Przychodzą goście, pies zaczyna się stresować, ponieważ pojawiło się wiele nowych osób w domu i zaczyna robić kopulacyjne ruchy na tobie bądź gościach. No i tutaj wiesz, że to był powód bezpośrednio związany, ale są też inne. Na przykład burza. Pies boi się burzy, jest wystrzał jak z armaty, czyli grzmi. No i pies po chwili zaczyna również wykonywać ruchy kopulacyjne. Możesz to powiązać właśnie ze stresem u psa. Grzmoty, stres, kopulacja. Obserwuj swojego psa, postaraj się go uspokoić i docelowo znajdź rozwiązanie na stresujące sytuacje.